W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie przede wszystkim o nowych doniesieniach dotyczących Half-Life'a trójki i rzekomo prac, które są już na ukończeniu. Dodatkowo pojawiły się nowe informacje na temat Silksonga, a oprócz tego świeże informacje zaczynają pojawiać się na temat God of War'a. Nim jednak zaczniemy, zapraszam Was na naszego Instagrama, gdzie postujemy z wyprzedzeniem, no i oczywiście do subskrybowania. The Hollow Knight Silksong to dosyć specyficzna nadchodząca gra. Pod jakim względem? No moi drodzy, pod względem opóźnień i niewiadomej nam premiery. Od zapowiedzi minęło już praktycznie 6 lat, a od tej opóźnionej premiery, która miała odbyć się w 2023 roku, co chwilę temat powraca jak bumerang i jesteśmy niejako ponownie hypowani na tą grę i ten cykl zamyka się mniej więcej za każdym razem w ten sam sposób, czyli jest jakaś niby data premiery, jakiś określony moment roku, w którym ta gra ma swój deadline, no a potem okazuje się, że nic z tego. Jak wiemy, prace nad grą Hollow Knight Silksong uległy przedłużeniu, głównie dlatego, że skala tego projektu niesamowicie się rozrosła, co pokazuje chociażby to, że początkowo w 2017 roku ten projekt nie był planowany jako osobny tytuł, tylko jako dodatek do oryginalnego Hollow Knighta. No jednakże w miarę prac ta produkcja przekształciła się w samodzielny produkt. No i właśnie o Silksongu nowe informacje doniósł nam pewien informator Extasis, który znany jest z tego chociażby, że trafia w premiery na Game Passie różnych gier od Microsoftu, no i jego wiarygodność jest dosyć wysoko oceniana, mimo że ma gdzieś tam swoje potknięcia, wiadomo. Poinformował on mianowicie, że premiera Silksonga na Game Passie jest planowana najpóźniej na czerwiec 2025 roku. Sam informator został zapytany konkretniej o to, co właściwie oznaczają jego słowa. Mianowicie zostało mu zadane pytanie, czym różni się to doniesienie od jego poprzednich, kiedy informował o Silksongu. No i odpowiedź swoją sformułował w ten oto sposób. Napisał, że za pierwszym razem, kiedy informował o Silksongu, to była jedynie jego opinia, można by rzec, na podstawie zebranych informacji, a teraz jest to informacja, którą Microsoft otrzymał w sprawie deadline'u, jaki oczekuje Team Cherry względem ukończenia tej produkcji. Wyjaśnił mniej więcej, że jest to taki placeholder dla właśnie Silksonga i powątpiewał on raczej, że zostanie ten deadline spełniony. Z ciekawych jeszcze rzeczy dotyczących Silksonga, na oficjalnej stronie Microsoftu pojawił się pewien artykuł, w którym zamieścili oni również informacje właśnie o tej produkcji. Napisali oni, że mają oni naprawdę mocny line-up nadchodzących gier, w tym Expedition 33, Descenders Next, FBC Firebreak i oczywiście Hollow Knight Silksong. No i ta informacja mogłaby nieco podbudowywać to, co mówił Extasis właśnie na temat Silksonga i planowanego ukończenia gry właśnie na czerwiec tego roku. Doniesienia o nowym God of Warze i te wszystkie informacje, które do nas docierają odnośnie Kratosa, no mają dosyć ciekawą reputację. Wiele w ostatnim czasie mówiło się o remasterze starej sagi właśnie God of War'a, która to miała zostać zapowiedziana na 20-lecie całego uniwersum. To jednak się niestety nie wydarzyło, jak zapewniło nas nawet samo Santa Monica Studios, no i właściwie pozostawiło nas to troszeczkę w niesmaku, no bo spodziewaliśmy się, że coś może się pojawić. No i słuchajcie, jednak to nie koniec, bo ciekawe rzeczy się pojawiają właśnie na ten temat. Według Jeffa Gruba, który to też informował nas właśnie o tym remasterze sagi, Sony ma w planach wypuścić pomniejszego God of War'a osadzonego w Grecji w tym jeszcze roku.
Ah, shit. Here we go again.
Napisał on mianowicie: w tym roku wciąż ma wyjść God of War osadzony w Grecji, ale nie jest to kolekcja remasterów. Ma być to pobocznie fabularny projekt. Przypuszczalnie wyglądałoby to tak jak Spider-Man Miles Morales, który eksplorował po prostu side story Milesa Moralesa. Co ciekawe, te plotki pokrywają się nieco z wcześniejszymi doniesieniami, które to przedstawił nam chociażby The Gamer w swoim artykule z 8 stycznia, gdzie to informowali, że kolejna gra z serii może przedstawić nam młodego Kratosa powracającego do Grecji, a więc zgadzałoby się, że ma być to pewnego rodzaju prequel i poboczniak fabularny. A o samym powrocie do Grecji słyszeliśmy jeszcze wcześniej przy okazji kolejnego informatora The Snitch, który informował nas o rozszerzeniu dla God of War'a Ragnarok, mianowicie DLC-ku Valhalla. The Snitch kiedyś doniósł, że następna gra nosi roboczy tytuł Project Giants i rzekomo ta nowa historia miałaby opowiadać nam o poszukiwaniu gigantów. No a idąc dalszym tropem doniesień od The Snitch, TCMF Games również informował nas o Project Giants i w wątku, który opublikował w swoim poście, kluczowym dla tych doniesień Gruba jest to, że te poszukiwania gigantów, które miałyby nas zabrać do Grecji, miałyby trwać tyle, co Marvel's Spider-Man Miles Morales czy Uncharted Lost Legacy. Zbierając to wszystko do kupy, ma to jakiś mniej więcej sens. Mimo to te doniesienia kłócą nam się nieco z tymi, które jeszcze kiedyś się pojawiały. Mam mianowicie na myśli tutaj informację, że nowy God of War zabierze nas do Egiptu. O takiej możliwości informował nas wówczas Daniel Richman, który często jest na przykład podawany jako źródło na Insider Gaming. Podał on, iż usłyszał gdzieś, że Sony aktualnie prowadzi castingi i szuka aktorów pochodzenia bliskowschodniego, co może najprawdopodobniej wskazywać na to, że God of War będzie osadzony w realiach egipskiej mitologii. Wiązało się to jeszcze wtedy z tym, że w 2018 roku Santa Monica Studios chciało osadzić właśnie historię Kratosa w egipskim panteonie i powstawały nawet wówczas takie oto koncept arty. Tak więc jak słyszycie, no sporo się tutaj dzieje. No i ten cykl wycieków i doniesień zamykamy Half-Life'em 3 i doniesieniami, że gra jest możliwe już na ukończeniu. 2 miesiące temu Gabe Follower poinformował, że Valve testuje nową grę w uniwersum Half-Life'a, no ale znowuż 2 miesiące po tej informacji ponownie odezwał się na temat właśnie Half-Life'a trójki i podał nam ciekawe informacje właśnie na temat prac nad tą grą, które rzekomo są na ukończeniu. No i właśnie z najnowszych różnych linijek kodu, które gdzieś tam powyciekały, głównie ujawniono Szczegóły, że Valve, pracując nad projektem HLX, który właśnie często w wyciekach się pojawia jako nazwa tego projektu, że opracowują oni wsparcie dla AMD FSR oraz wszelakiej optymalizacji, co przekładając na język deweloperski oznacza, że jeżeli już są dodawane, to jest to późny etap produkcyjny i wprowadzanie technologii upscalingu oznacza, że większa część prac została już wykonana. Jeszcze jedną ważną informacją, którą przekazał nam Gabe Follower, jest to, że Half-Life 3 zakończy już całą historię Gordona Freemana i rzekomo Valve kładzie się ogromny nacisk na to, żeby zapewnić jak najbardziej satysfakcjonujące zakończenie tego właśnie uniwersum wszystkim możliwym graczom. Wszyscy zastanawiamy się nad naturalną kontynuacją Kingdom Come Deliverance i wiele wskazywałoby na to, że wojny husyckie to kierunek, w którym Warhorse Studios powinno pójść, jeżeli chcą oni rozwijać i kontynuować dalej to uniwersum. Co ciekawe, w ostatnim wywiadzie dla kanału Dan Allen Gaming, Luke Dale, czyli aktor, który odgrywa właśnie postać Jana Ptaszka w Kingdom Come Deliverance, stwierdził jednoznacznie, że ma on ogromne nadzieję na to, że trzecia odsłona opowie właśnie o okresie wojen husyckich, jako iż jest to fascynujący fragment całej historii Czech oraz takich bohaterów jak chociażby Jan Žižka.
If money wasn't a problem and time wasn't a problem, I'd take us to the Hussite Wars.
Z wiadomych względów mógłby to być dosyć spory problem dla Warhorse, gdyż same wojny husyckie rozgrywają się sporo później po tym, co mieliśmy w Kingdom Come Deliverance 2, jako iż one rozpoczęły się w 1419 roku, a aktualnie fabuła gry rozgrywa się w 1403 roku. W innym wywiadzie odtwórca roli Henryka, Tom McKay, stwierdził ponadto, że Warhorse ma już jasne plany do tego, gdzie chcą oni zaprowadzić dalej tą całą serię. Są to oczywiście tylko marzenia Luke'a Dale'a, który no właściwie nie ma na dobre pojęcia jeszcze, co tak naprawdę Warhorse może przygotowywać, jednakże czy zrobią to z nim, czy bez niego, podkreślił, że Warhorse nigdy się nie myli i po prostu rozbiją bank, bo są po prostu świetni w tym, co robią.
I am Oda Nobunaga. I am daimyo. You shall be my samurai, Yasuke.
Zastanawia was pewnie, co widzicie w tym momencie na ekranie. Otóż, moi drodzy, pewien zespół nazywający się History Accurate Developers postanowił wykreować swoją własną wersję Assassin's Creed Shadows i opowiedzieć historię Yasuke w swoim własnym tytule nazwanym Yasuke Simulator. Za grę zapłacimy lekko ponad 15 zł i może rzeczywiście będzie warto, gdyż sama produkcja ma przytłaczająco pozytywne opinie na Steamie. Z opisu wynika, że wcielamy się w Yasuke i poznamy jego unikalne dziedzictwo, przemierzając feudalną Japonię, oraz że zespół odpowiedzialny za Yasuke Simulator przeprowadził dogłębne badania, by zapewnić historycznie oddane przedstawienie feudalnej Japonii z Yasuke jako samurajem. Najbardziej historycznie zgodna historia czarnego samuraja Yasuke to arcydzieło. Zawsze marzyłem, aby zostać samurajem i poczuć ten klimat. Co można powiedzieć więcej? Ta gra przejdzie do historii.